Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na małe odgracanie garderoby. Już tak ta pora roku nadeszła, kolejny sezon. Pozbywam się wszystkich letnich rzeczy i na ich miejsce wchodzą oczywiście jesienne. I teraz tak, też w czasie lata nie miałam czasu, żeby odgracać, było trochę tutaj busy, trochę się działo. No i po prostu skończyło się na tym, że mam nadmiar ciucha. Jest tego o wiele za dużo, niż bym sobie życzyła. I niestety większość tych ciuchów też y, po prostu mi się jakby znudziła w międzyczasie. Te rzeczy, które kiedyś lubiłam, nosiłam, no teraz już po prostu jakby zmieniły mi się gusta i mam ochotę na co innego, więc będzie dużo pozbywania się. Myślę, że większość spróbuję wystawić na Vinted. Zobaczę jeszcze właśnie, może część do charity shopów oddam. Pojadę na car boot sale na pewno, czyli na ten pchli targ i tam też może coś postaram się opchnąć. Zobaczymy, no jakoś tak po prostu czuję, że jest tego za dużo i że nastała najwyższa pora, kiedy właśnie nie ma moich chłopaków, kiedy jestem sama w domu, żeby to trochę ogarnąć, bo jak teraz tego nie zrobię, no to później, to później kaput. To po prostu za, zostanę pokryta całą górą, warstwą ciuchów i pewnie uduszę się pod nimi. No i taki będzie mój koniec. Mam problem z włosem. Włos mi się nie układa dzisiaj. Więc jak będę się tak patrzeć i przyklepywać, to tylko dlatego, że po prostu no, muszę nad tym zapanować. No, kręcę filmy. Tutaj przed kamerą występuję, a po prostu nieład, nieład na głowie. Wstyd i hańba, wstyd. Zaczynamy od mojej otwartej szafy, czyli wieszaka. Na przykład, o taki przykład właśnie zmieniających się gustów. No ta koszulo sukienka bardzo mi się podoba. Jej, jej podoba mi się jej y, fason. To jest stuprocentowy jedwab, jest zwiewna, jest taka, wiecie, kurde, taka cool urban mom. Takiego ma vibe'a. Czyli co? Jak to po polsku? Taka miastowa mamuśka na sterydach. Ale nie podoba mi się właśnie jej ten wzór. Nie podoba mi się to. Wygląda trochę jak koszula nocna. Gdyby była na przykład taka właśnie jak ta sukienka, ym, czy na przykład beżowa albo szara, to bym sobie ją zostawiła, pewnie codziennie nosiła, a tak wystawię ją na Vinted, no bo no bo nie podoba mi się ten wzór, no i tyle. A stuprocentowy jedwab, myślę, vintage na pewno się sprzeda, pomimo tego, iż gdzieś tutaj ma jakąś plamę. Życie mamy.
A na przykład tą kieckę. Na, na początku wakacji już mi się znudziła. Niezbyt chętnie ją nosiłam, ale potem nagle jak zaczęłam dostawać komplementy, że tak ładnie wyglądam i że taka fajna. No i się ponownie zakochałam w niej, słuchajcie. I teraz noszę ją dosyć często. Jest taka długa, taka trochę zwiewna. Właśnie mnie wkurzają to, że ma te, te, te pomarańczowe paski. One fajnie wyglądają na wakacjach, nie fajnie, jak idę po prostu gdzieś na, na zakupy po mieście. Włos, patrzcie, włos. Masakra, no jeden włos mi tak po prostu bim. Um, ale jak tak właśnie idę po mieście, to wolę, żeby ona była taka zwykła, w jednolitym, neutralnym kolorze. Ale no ludzie pieją, no i co? No i nie, nie, nie zabronię ludziom takiego widoku siebie w, w takiej podobno wyrąbistej sukience. Jako że odgracanie jest porządne, yy, biorę też się za, nie tylko za wieszak, za wszystkie moje tutaj yy, koszyki, za moją szufladę właśnie z rzeczami takimi domowymi i za szafę. Szafy jeszcze chyba nie widzieliście. Tutaj jest miks. Są ciuchy, są też takie na przykład jakieś rzeczy mm, dla synka, jakieś kocyki, tutaj trzymam pieluszki i tak dalej, ale też są takie ciuchy, których po prostu, kurde, nie noszę prawie nigdy. I trzeba to ogarnąć, no bo po co mają tutaj wisieć, marnować miejsce, którego mamy i tak mało, jak można po prostu sprzedać, oddać, uszczęśliwić kogoś innego, a mieć święty spokój. Więc zaczynamy. Nie wiem, co zrobić z tym. Ona jest po prostu przepiękna. To jest stuprocentowy jedwab. To jest, po, to jest taka moja, taki mój mały crush. Popatrzcie na te wyszywania. To jest zrobiona w Chinach, ale nie takie Chiny made in China, tylko wiecie, takie Chiny, Chiny. Takie starodawne, porządne Chiny. Popatrzcie, jakie ładne. Po prostu masakra, jest przepiękna. W ogóle w dotyku to o, no jedwab, no, <laughs> co wam mam więcej mówić. Taki właśnie jeszcze lejący się, no. Jest to jest koszula na medal. I teraz tak, ja ją noszę mega okazyjnie, na przykład na jakieś święta czy jakąś tam uroczystość ją zakładam, jest dosłownie raz, dwa razy w roku i nie wiem, czy ją zatrzymać po prostu i dalej używać raz, dwa razy w roku, czy sprzedać, a kupić sobie koszulę też z prawdziwego jedwabiu, ale już taką mniej wykwintną, po prostu taką, którą bym mogła nosić na co dzień, żeby mieć z niej więcej użytku.
I nie wiem teraz, bo jeśli ją sprzedam, to bym chciała za nią wysoką cenę, to na pewno, bo ona jest po prostu przecudo. Um, ale właśnie nie wiem, czy się sprzeda za taką wyższą cenę. Dlatego proszę Was o poradę. Czy mam ją sprzedać, czy zostawić? I jeśli sprzedać, to za ile funtów, jeśli jesteście w Anglii? Za ile funtów mogłaby pójść, jak myślicie? Słuchajcie, mały, profesjonalny tip taki tutaj na boku, jeśli chodzi o y, ubrania, o kupowanie ubrań, sprzedawanie. Y, a więc y, najlepiej, jeśli kupujecie też na Vinted czy jakichś tego typu apkach, gdzie można znaleźć rzeczy używane, ale jeszcze w bardzo dobrym stanie, y, to y, kupujcie rzeczy y, nie w sezonie. Czyli teraz, kiedy na przykład mamy końcówkę lata, warto sobie kupić rzeczy właśnie typowo letnie, ponieważ one będą teraz bardzo tanie, bo nikt tego nie będzie chciał, a ludzie już często mają jakby dość tych rzeczy, chcą się ich pozbyć, bo się tam nanosili i już, już nie mogą na nie patrzeć, już chcą swetry, już chcą jakieś tam, wiecie, ciepłe y, szaliczki i, i kożuszki, a te właśnie takie letnie rzeczy chcą się jak najszybciej pozbyć, więc można za grosze sobie je nabyć. Ale i na odwrót, w lecie kupować rzeczy zimowe. Ja na przykład kupiłam sobie latem y, ten wspaniały swetr z czystego kaszmiru y, i on jest z Marksa Spencera, on był używany, wiem, dosłownie raz, dwa. Dopiero go wyjęłam z, właśnie z, z pudełka. On oczywiście był schowany przez całe lato, więc jest wymemłany, więc no, nie, nie, nie wygląda tak korzystnie, ale jest przepiękny, naprawdę taki ładny błękit, na, na kamerze tego tak nie widać. I tak jak mówię, czysty kaszmir y, wygląda na, nie wiem, używany może kilka razy i ja go nabyłam za y, oś, nie, za cztery funty. Za cztery funty go nabyłam właśnie latem w, w sezonie, kiedy było gorąco, razem z przesyłką i tak dalej, i tak dalej, tymi opłatami na Vinted to wyszło sześć osiemdziesiąt dziewięć w sumie za, za taki sweter, więc naprawdę warto sobie wtedy właśnie y, popatrzeć za takimi rzeczami. Więc ten sweterek wychodzi na wieszak i pewnie już niedługo, za kilka dni już zacznę go używać pierwszy raz.
Popatrzcie, ile tego się nazbierało do oddania i do sprzedaży. Całe łóżko zarypane i to jeszcze nie koniec będzie, ponieważ y, mam w praniu dużo rzeczy. Muszę dzisiaj, nie jutro będę robić pranie, dzisiaj już za późno, ale jutro zrobię pranie. No i będę musiała to wszystko dalej ogarniać. Rzeczy zimowe wystawię teraz po prostu na Vinted. Mam jeszcze kilka innych płaszczy, które będę chciała wystawić na Vinted, ale to jest plan na jutro, żeby po prostu porobić zdjęcia w lustrze. Tam mam chyba z cztery czy pięć płaszczów aż, więc to jest dobra pora, żeby to zrobić. Teraz ludzie już zaczynają szukać zimowych rzeczy. Tak samo wystawię tą spódnicę, to jest Oliver Bonas. To jest jakaś taka w miarę dobra marka tutaj angielska. I, i ta sukienka, Boże, spódnica jest bardzo ładna. Naprawdę ładna, ale to po prostu nie jest mój styl. Ja myślałam, żeby spróbować spódnicy, chociaż nie przepadam za spódnicami. No i się okazało, że po prostu no to jednak nie był trafny wybór, więc ją po prostu sprzedam. Nosiłam ją tam może dwa, trzy razy. A tą resztę rzeczy, no właśnie nie wiem, no właśnie nie wiem. Te skarpetki mój partner kupił, ale są za grube dla niego, więc będę próbowała sprzedać na Vinted. Nowiutkie. Tak samo teraz yy, właśnie dobrze sprzedać też buty dla dziecka. Chociaż nie, one są, one są straszne, Jezu. Ja je za darmo wystawię, za, za darmo na, na Facebooku albo do charity shopu dam. Któraś z tych opcji. A te rzeczy takie typowo letnie, to po prostu chyba się wstrzymam, bo to nie ma sensu tracić swojej energii i czasu. I ja je po prostu wystawię w przyszłym roku. A, a tutaj to, to sukienka jest piękna, vintage, naprawdę wspaniała, ale też jej nikt, nie no kurde, nosiłam ją kiedyś, mam już ją chyba z dziesięć lat, ale nie nosiłam jej od wieki wieków i szkoda, szkoda, bo jest cudo. Tak samo jak ta bluzka, właśnie, patrzcie na te wyszywania, no piękna, piękna. No ale, ale ja jej nie noszę, ja jej nie doceniam, więc, więc szkoda, żeby po prostu wisiała taka niedoceniona. Ja ją wystawię, no bo wiecie, Sylwester, jakieś sraty taty, nawet wesela jeszcze się odbywają. Może, może ktoś się skusi. Tak samo może ta sukienka, ona jest też śliczna. Ja ją, ja ją dużo nosiłam, tą nosiłam mega dużo. To jest zwykły Primark, ale jest w stylu właśnie retro, vintage. Ma takie buforowate tutaj te um, rękawy. Naprawdę, no nie wiem, co tam się stało.
Sukienka mnie robi w balona. Okej. No ma takie fajne właśnie tutaj, widzicie, mm, mm, mm. Tu jest taka dopasowana strasznie, naprawdę jest no śliczna, no naprawdę taki vintage, lata czterdzieste, cudo. Ja ją bardzo dużo nosiłam, po prostu mi się znudziła. A jest w świetnym stanie, no bo nosiłam ją dużo, no ale tak yy, nie za dużo, <laughs> nie, nie na tyle, żeby zniszczyć. Więc ją, więc ją może wystawię. Mm, no, więc, więc to tak, więc tak, to też będzie do wystawienia. To będzie na przyszły yy, rok. To jest do wystawienia. Buty też są do wystawienia, ale za free, to też jest do wystawienia. No ta, wiesz co, chyba wystawię. Chyba wystawię. To jest jeszcze takie coś, że ludzie może się skuszą, bo pomyślą sobie, a kurde. Mm, bo to też można nosić na przykład właśnie z tymi, z czarnymi rajstopami, na taki wrzesień, październik jeszcze to jest ok, długi rękawek i tak dalej, więc wystawię. Akurat taki ma trochę wrześniowy vibe, mi się wydaje, jesienny. A może, a może jest wiosenny vibe? No nie wiem. Ale może we, we wrześniu ktoś, ktoś też będzie czuł tego typu klimaty, więc ją też wystawię, okej. To nie wiem, to jest taka stara już sukienka, gdzieś tam mi się porwała. Ja ją po domu nosiłam. To jest ten by Henry Holland, ale ja ją do, do charity shopu chciałabym oddać. Bo w charity shopach może coś z tego jeszcze zrobią, może ją zszyję. Bo tam raczej nie zszyją jej. Dobra, nie chce mi się jej ten... I to też idzie do charity shopów chyba, albo... Albo to będą moje domowe spodnie. Nie wiem, nie wiem jeszcze. Pomyślę, no ale trochę tego jest. Trochę tego tutaj jest. Widzicie, przy okazji odgracania fajnie jest też sobie mm, właśnie popatrzeć w takie miejsca jak na przykład właśnie szuflada z ciuchami domowymi, czy też na przykład szuflada z bielizną, bo na przykład ja jeszcze znalazłam w, właśnie w tej szufladzie z ciuchami domowymi bluzkę, którą myślałam, że sobie będę ją miała jako domową. Jej prawie w ogóle nie nosiłam, ona jest taka oczywiście jak zwykle pogięta, no bo to było pieprznięte w kąt, ale taka właśnie zwykła koszulka. I ten, i e, myślałam, że ją będę nosiła, a nie nosiłam jej jednak, więc pójdzie teraz albo na sprzedaż, albo do charity shopu, zobaczę, czy mi się opłacają wystawiać, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Może po prostu ją wezmę do charity i nie będę się bawiła w zdjęcia, w prasowanie i tak dalej.
I, a jeśli chodzi o, o właśnie tą, ym, ja mam tutaj kosz z, z bielizną, no to na przykład znalazłam dwie pary dziurawych skarpetek, no i znalazłam trzy, trzy, nie, cztery pary takich porozciąganych majtek, jeszcze w ogóle jakiś tam taki stanik push-up, którego nie nosiłam już chyba od pięciu lat, ale po prostu miałam go w razie, gdybym potrzebowała stanika push-up. No nie potrzebuję, już i raczej już nie będę potrzebować, jak będę potrzebować, to sobie kupię jakiś nowy, a nie stary i zdziadziały, więc mm, to też idzie do, do śmieci. Więc tak naprawdę no, w te takie mało znaczące jakieś y, kąty również warto czasem zaglądnąć, bo tam też kryje się niepotrzebny po prostu, niepotrzebne gruzowisko i trzeba to odgruzować. Papa, papa gruzowisko. A ja Was również żegnam. Dziękuję bardzo za uwagę i za pozostanie ze mną do końca, mam nadzieję. Ym, jeszcze czeka nas kolejne odgracanie drugiej szafy, które będzie tak jakby nawiązaniem do dzisiejszego odgracania, bo tam też są ciuchy i tak dalej, i tak dalej, ale to po prostu to następnym razem, bo dzisiaj już mi się nie chce. Już dzisiaj mam, mam wyjebka, jeszcze trzeba zrobić zdjęcia na Vinted, także kill me now, okej, pa, do zobaczenia, buziaki.